Tak generalnie życiowo myślę, że niesie ogromną i ogromne możliwości, i ogromne zagrożenia. Dla mnie osobiście takim najtrudniejszym jest ustalenie, co będzie prawdą. Co będzie prawdziwym faktem, <laughs> a co będzie faktem wytworzonym, co będzie prawdziwym obrazem, a co jest obrazem wytworzonym i mamy takich przykładów mnóstwo. Oczywiście odpowiedzialnie wykorzystując sztuczną inteligencję daje niesamowite to możliwości, zarówno po stronie jakby przemysłu, który wykorzystuje już w tej chwili, tutaj znowuż mówię bardziej o Sanofi, bo wiem, jakie jest zaplecze i na etapie research and development, czyli definiowania cząsteczek, które wchodzą do badań klinicznych, i na etapie programowania tych badań klinicznych, i na etapie oczywiście produkcji, tego, o czym żeśmy tutaj mówili, żeby zabezpieczyć rynek przed tym, żeby braków nie było. Tam wszędzie ta sztuczna inteligencja na pewno po prostu ma większe możliwości niż człowiek. Dalej idąc, jeśli chodzi o diagnostykę, o leczenie, to już przy samej diagnostyce ja od zawsze jestem zaangażowana w choroby rzadkie i jakoś bardzo zawsze mi to było bliskie sercu. Tutaj widzę też ogromną przyszłość tego, że ci pacjenci mogą być diagnozowani dużo szybciej. To wcale nie znaczy, że muszą być leczeni szybciej, ale przynajmniej wiadomo, jak z takim pacjentem postępować i jakie objawy u niego obserwować i na co zwrócić uwagę. Więc szybsze wykrywanie chorób. Co za tym idzie, pewnie efektywniejsze leczenie, czyli dopasowanie tego leczenia do profilu pacjenta. Więc myślę, że możliwości jest ogrom, aż strach się niektórych bać. <laughs> No na pewno ogromna digitalizacja i wykorzystanie tej sztucznej inteligencji. Myślę, że to jest coś, co będzie nam towarzyszyło przez lata. Zmiana podejścia do promocji, bo o tym przecież też tutaj na pewno jest mowa. O bardzo szybkiej, tego, do czego jesteśmy dzisiaj już przyzwyczajeni, szybkości reakcji, to więc też tutaj szybkości reakcji, jeśli chodzi o dostępność właśnie czy diagnostyki, czy leczenia, czy już samego leku, który, nie wiem, w wymarzonej sytuacji przyjeżdża do pacjenta i wisi na klamce, żeby nie musiał chory pacjent wychodzić, co niesie za sobą zmiany w łańcuchach <laughs> dystrybucji. Więc myślę, że to wszystko przed nami. Myślę, że wzrasta, i ja bym to bardzo widziała dobrym okiem, gdyby to wzrastało w aspekcie takiej profilaktyki, świadomości, no tego, co niestety ciągle się słyszy, że ktoś nie chce iść do lekarza, bo się boi, że mu lekarz coś wykryje, a to przecież nie wina tego lekarza, że pacjent jest chory. Więc w tym aspekcie myślę, że to ma ogromne znaczenie i może mieć bardzo pozytywny wpływ, ale widzę w tym też na przykład rolę telewizji publicznej, która też jest ciągle mało wykorzystywana właśnie w aspekcie profilaktyki i odpowiedzialności za zdrowie każdej jednostki, czyli każdego z nas. Patrząc z perspektywy naszego Związku Innowacyjnych Firm Farmaceutycznych w Polsce, no jest to bardzo otwarty, transparentny dialog i myślę, że wszystkie firmy, głos wszystkich firm członkowskich jest uwzględniany i reprezentowany, stąd też czasami jest trudność w uzyskaniu konsensusu, no bo jednak jest to 25 różnych podmiotów gospodarczych, które muszą się dogadać. Ale to się, mam nadzieję i taką wiarę, udaje. Myślę, że wyzwaniem jest ta właśnie szybsza reakcja. To, w czym w ogóle świat w tej chwili jest szybszy naokoło, to myślę, że i tutaj ta szybkość jest oczekiwana. Natomiast jeśli chodzi o naszą komunikację z klientami w ramach firm, to jest oczywiście wielokanałowość i dostosowanie tego znowuż do tego pędzącego trybu życia i do tego, że coraz mniej wszyscy mamy czasu, a chcielibyśmy mieć coraz więcej wiedzy, nie wiem, ile nasze głowy wytrzymają, ale takiego szybkiego dostępu do informacji, który w danym momencie, kiedy ona jest potrzebna, będzie działał.